W maju skierowałam do starosty powiatu iławskiego następujące pismo. Szanowny Panie, pragnę zwrócić Pana uwagę na kolejną patologię i pogwałcenie praw pacjenta w Iławskiej Służbie Zdrowia. Pacjent ma swoje należne mu prawa. Może wybrać lekarza, u którego chce się leczyć? Może. Może wybrać sobie szpital? Może. Może wybrać sobie dentystę? Oczywiście może. Może, bo takie są prawa pacjenta. Natomiast jeśli chodzi o pielęgniarską opiekę długoterminową w domu pacjenta, to jest dokładnie na odwrót. To pielęgniarki dały sobie prawo do wybierania pacjentów. Prywatna firma Aura pani Mirosława Duńczyk ze Szczytna na dziwnych zasadach prawnych korzysta z zasobów publicznych pomieszczeń Szpitala Powiatowego w Iławie, prowadząc tam akwizycję swoich usług. Co więcej, firma ta jest monopolistą na rynku swoich usług i dyktuje konsumentom, pacjentom swoje warunki. Dewizą firmy jest: mamy tylko 40 miejsc i aż 200 chętnych. Robimy ci wielką łaskę, że cię przyjmiemy, a jak będzie przy tobie za dużo roboty, to z ciebie zrezygnujemy, bo na twoje miejsce czeka mnóstwo chętnych. Firma Aura stosuje typowe niedozwolone praktyki monopolistyczne. Odbywa się to kosztem pacjenta i jego zdrowia. Złożyłam w tej sprawie skargę na ręce dyrektora Szpitala Powiatowego w Iławie, pod którego dachem prowadzi akwizycję firma Aura. Podaję te fakty do wiedzy pana starosty jako demokratycznego strażnika poszanowania praw mieszkańców Iławy i strażnika wydatkowania publicznych pieniędzy i zasobów Szpitala Powiatowego w Iławie. I oczekuję od pana wyjaśnienia i konkretnej reakcji w tej sprawie. Maria Piotrowska.